A kto tutaj rośnie? O. Zobaczymy. O. Pyk. Pyk. Takie byki. Tutaj jeszcze nie widziałem jednego. Tutaj jeszcze jeden. O! No dobry, twardy. Lecimy dalej. Gdzie tutaj jeszcze? Jeszcze, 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 jeszcze. No tu wszędzie co chwilę.
Za drzewem też stary.
O, też, ole, ten ładny. Te takie bombki to ja lubię. Piękne. Już jeszcze za drzewem coś jest starego. Gdzie tam widzisz?
O,
Stary. Dobra, będziemy lecieć dalej. A tu dwa takie następne. Tutaj następny. Piękny. O, dzisiaj pełna. O, dzisiaj nie ubrudzę grzyb. Lecimy dalej. Takie maluchy, maluchy. Maluchy, ale mam brudne ręce, ale piękne. Super, jakie długie. Twarde. Kurwa.
trzeci jest. Mały.
Gdzie?
No obok, trzeci mały.
Oho, tutaj, to wyrwałem go razem z tym. Bo to nie widać. Ja muszę go odsłonić. A, to nie wiedziałem, że razem rosną. Rodzinka. Lecimy. Chodź tutaj jak się chowa. O, jakie serduszko. O kurde. Jaka bomba. Jak serducho.
Lecimy dalej. O widzowie, dzisiaj trafiłem na... O, jeszcze tu jeden. No, fajne miejsce. A tutaj rosną. Tutaj chyba borowiczek rośnie. Borowiczek. O. No, borowiczek. A tutaj koło niego kozaczki. Wszędzie. Dzisiaj to jest normalnie Eldorado. Eldorado. Wszędzie są grzyby. Wszędzie tutaj są tutaj takie, tylko te są takie skapciałe. Tutaj jest pełno takich. Te kozaki skapciałe. Lecimy dalej. Tutaj następny. Sobie rośnie. O, dzisiaj to wysyp tego. Bo aż brudną rękę mam. O tych. Tylko szkoda, że takie mega duże te prawdziwki były. Większość robaczywych. Lecimy dalej. Tu jaka parka ładna rośnie. Dwa koło siebie. Pięknie. <clears throat> Ale świeci to słońce. A tutaj widzę, się schował jakiś. Robię. Kurde, taka dziura. I gruba. No ale ładny.